Pora zacząć kolejny piękny dzień. La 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 la, piękny dzień. A gdzie on się znowu podziewa? Zaraz się zacznie msza święta. Wino mszalne? Na stole? Co to ma znaczyć? Przepraszam, siostro, że tak nachodzę z samego rana, ale gdy wracałam z warzywniaka, ksiądz Czesław leżał cały w żygach pod barem. Słucham? Chyba się pani coś pomieszało. Ksiądz Czesław to porządny obywatel. Ta? To niech siostra pójdzie za mną i sama zobaczy tego opijusa. No dobrze, pójdę, ale nie dlatego, że ci wierzę, ale dlatego, żeby się upewnić, że to nie jest nasz proboszcz. A nie mówiłam? To jest znany pijak w okolicy. Niech siostra otworzy oczy. O Chrystusie Najświętszy! A co ksiądz tu robi?
O, to nie tak, jak siostrzyczka myśli. Ja tutaj szukałem owieczek zagubionych i wiesz, no, przysnęło mi się.
A skąd ten zapach od księdza uczuwam?
O, jacyś chuligani oblali mnie gorzałą.
Ojej, co za biedaczek. Chyba mu wierzę. No dobrze, zaprowadzę księdza do domu. Ledwo ksiądz na nogach się trzyma z tego zmęczenia. Musimy zdążyć na poranną mszę. Szybko.
O.
O!
Ha, chyba wygram.
Nie, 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 nie tak szybko.
O, a kto to?
Dzień dobry, nazywam się Leokadia. Chciałabym złożyć datek na kościół.
Ale przecież może pani to zrobić na naszej stronie. Nie musiała się pani fatygować aż tutaj.
Ale ja chciałabym wypisać czek. Czek na 100 000 simoleonów.
O Boże.
Nie wierzę, że ksiądz się zgodził.
Te pieniądze zawsze nam się przydadzą.
Z nią jest coś nie tak.
Popada siostra w paranoję według mnie.
No dobrze, na razie przyjmijmy te pieniądze, ale i tak na miejscu księdza miałabym ją na oku. Dla mnie ona śmierdzi na kilometr.
To, że ktoś się nie myje, to nie znaczy, że nie może być hojny, szczególnie dla Kościoła Świętego. O, a kto tak puka?
O proszę, o wilku mowa.
Nie przeszkadzam?
Nie, skądże? Nasza plebania jest otwarta dla wszystkich wiernych.
Wydawało mi się, że chcielibyście zobaczyć to.
Co to niby za zdjęcie?
Och, to długa historia. Ale ten chłopak to przecież Czesiu. Czesiu, pamiętasz?
Tak, coś mi świta, ale to tak dawno było. Ktoś pamięta takie rzeczy?
Naprawdę? Nie pamiętasz nic? Przecież moja mama była twoją sąsiadką.
Oho. A kto tu znowu dramy kręci? Ja tylko ciasto przyniosłam, a tu atmosfera jak na pogrzebie.
No cóż, na mnie już pora.
Ciasto.